Siemanko wszystkim, siema, siema, siema. Co tam u was słychać? Piąteczek, nie? W końcu, kurde, wolno od szkoły i jutro o tej samej godzinie, nawet może wcześniej, może się jutro odpalę o osiemnastej. Gramy całą noc, nie?
Meanwhile.
Niestety, no niestety nie udało nam się dzisiaj pograć, no i idę płakać, elo. Także jutro się przygotujcie, kupcie energetyki, kupcie kawę. Chyba że jesteście niepełnoletni, to broń Boże, nie wolno. A ja co? Przechodzę już do grania w grę, bo już mam odpalonego Zomboida. Jeszcze przed startem przypomnę tylko o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A jeśli chcesz razem ze mną budować tą wielką osadę, dołącz na mojego Discorda, który jest podlinkowany w opisie. I tam dowiesz się wszystkich szczegółów odnośnie tego, jak dołączyć na serwer. Wow, obudziłem się w barze, ale był melanż. Czwarta rano, co się dzieje? Halo! O Jezu, jak mi suszy, halo! O Boże! A, ale mi suszy, ale nic, można pić, ale trzeba wstać rano, na tym polega... No, nie, czekaj.
To chce ze mną grać pokera, raz mi daje, raz biera.
To, że mam płot do zbudowania palisadzie, to nie oznacza, że nie mogę pić. Wystarczy wstawać rano, na tym polega odpowiedzialność.
Dobra, coś już rage, czekaj.
Siemanko!
Witam.
Siema, Piotr Modzilewski. A, i ogólnie to tak.
O, witam.
Yy, czy posiadasz w ogóle jakikolwiek kask?
Nie, niestety nie.
Musimy ci jakiś załatwić. A i dzisiaj chyba nie będzie kucharza, bo Fok, Foxa nie ma i Rakusia też nie.
Czyli nikogo nie ma, czyli ch- nie dostanę.
No to ktoś będzie musiał przejąć ich funkcję. Ty, ktoś musi zostać kucharzem. W ogóle ile ludzi już na serwie się zebrało? Sześć dopiero?
A, To kucha... mówisz, że kucharza dzisiaj nie będzie, tak?
Nie, a chcesz się przejąć jego puchę?
Nie, <laughs> nie umiem gotować, a po drugie jestem głodny, więc...
No on też, kucharz też nie umiał gotować i jakoś okej.
No, no nie wiem, czy na dwa fronty dam radę, nie? Na ogrodnika, <laughs> który co chwilę w
Dzień dobry.
Koomarr, może
ogródku.
Witam.
spytaj po prostu, kto ma najwyższe gotowanie.
Dobry.
Siemanko.
Umyć panu szybkę?
Ty ten, y, jesteś y, od płotu?
Tak, tak.
To pamiętaj, za godzinę, nie? Widzimy się tam, gdzie skończyliśmy. I zasuwamy.
Tak, dobra, dobra.
Dzisiaj musimy to skończyć, nie? Dzisiaj musimy to skończyć.
No, właśnie też tak myślę.
I później tak, później...
Trochę pracy zostało, ale trzeba.
Później budujemy, budujemy wszystkie drzwi, okna trzeba powymieniać, fortyfikacje trzeba pobudować, tak żeby fajnie to wszystko wyglądało, żeby było bezpiecznie.
Proszę.
No i skrzynie w magazynach i tak dalej i tak dalej. Ludziom później trzeba budować jakieś meble. Roboty będzie dużo.
Dobra, dobra. A można też papieroska pożyczyć?
Pamiętasz wczoraj <laughs> akcję z dystrybutorem?
Nie mam żadnego. Nie mam żadnego.
Fajki?
Towarzysze,
No,
O, makla gdzie...
gotowanie leci,
O!
jedną.
jeśli ktoś chce zapraszam.
O!
O!
Kurwa, rzuć jeszcze!
E,
Łe, dokąd,
Ej, nie zdążyłem
przepraszam. O...
dokąd, dokąd?
wziąć, no daj trochę, no.
Gotowanie leci, zapraszam, jeśli
Tylko trzy, tylko trzy, nie?
Daj jednego.
ktoś chce.
Dobra, dzięki.
Dobra, dzięki.
Hamujcie barierę, hamujcie barierę.
Ty, jak rzuciłeś te papierosem, się, aż mi, aż mi się oczy zaświeciły.
<laughs>
Nie, no, nie wiem, a, gdzie, kurde, nie mamy tego, nie mamy rolnika, a ponoć coś tam mówił,
Gotowanie leci, zapraszam.
Już oddaję zapalniczkę.
coś tam mówił, że ma te nasiona tytoniu, to może uda się wyhodować.
Ja od ciula nasion
Uda się wyhodować.
Siema.
wrzuciłem tam w tej dinerze, to musi się tu zająć.
Tutaj na ziemi zapalniczka jest.
Dobra, idę robić, bo już za dużo, za dużo się dzieje tutaj.
No, może teraz dołączyć, musisz tam em, dodać takiego Której, ale raczej nie wiem, której, ile jest
Nie znajdziesz nas? No jak nie znajdziesz? No daj Kawi. Ogarnij sobie dziś mapę jakąś interaktywną na internecie i nas znajdziesz na, na luzie.
Jak coś, zostałeś właścicielem kraju na stacji pożarnej i po prostu musisz dodać stolarzy tam, zaprosić.
O.
Okej. Czyli yy, czekaj, właścicielem zostałem yy, stacji paliwowej i stola, stolarzy, tak?
No to idziemy dalej wycinkę robić. Ej, no właśnie, Koomarr, jak tutaj, gdzie brama, żeby nie kłaść bali? Bo ja nie rozumiem.
Właśnie, brama, tutaj trzeba nad tym teraz pomyśleć. Yy, ty macie coś do szamy?
A dobra, to tym y, mogę ci dać kukurydzę. Bo mam, mam przy sobie.
To daj trochę. No mało, bo ja muszę się odchudzać.
Znaczy ma, masz, ca, ma, możesz całą sobie zabrać, ja już sobie jadłem szynkę. Się najadłem. Czekaj, aha, bale jeszcze dwa mam przy sobie.
Eee, z tą bramą właśnie trzeba pomyśleć teraz. Dobra, wiesz co?
Dlaczego nie chcę się położyć? Mhm.
Lecimy po prostu tak, że idziemy tu wzdłuż do tego, no i bramę zrobi się w tym miejscu, na środku, nie?
No nie chcę się wypalić. Ja? Aha, spoko. To tam już od chodnika będę kładł balę.
Czekaj, czekaj, ja muszę tutaj ogarnąć, dlaczego, czy tu wszyscy budowlańcy pracują w tym momencie?
Tam się pojedzie i tam będzie wyciąć.
Dobra, muszę połapać ludzi, bo tutaj są ludzie bez przydziału. Idę, idę połapać. Trzeba kucha kucharzy, ta, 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 kucharzy teraz trzeba. Kucharzy i mechaników i do budowy płotu koniecznie.
Dziewiąta dwadzieścia.
Dobra, Horacy, yy, najedzony?
Tak, najedzone, tylko nie wiem jak wyłączyć animację siedzenia. Lewituję.
Kliknij Q, kliknij Q, nie panikuj, spokojnie. Dobra. Słuchaj, otwórz sobie mapę i widzisz...
Teraz
Dobra, kolejna sałatka.
I widzisz na mapie yy, niejakiego Domestosa, udaj się do, do niego.
E, dobra, e, Gąbczak,
Dziękuję.
On ci
trzymaj.
Dobra, idę do niego.
wytłumaczy co i jak. Feles, masz tkaniny?
Dzięki.
E, nie, wszystkie całe zużyłem już, wiesz, na budowę muru.
Dzięki wielkie.
A, i jak jesteś kucharzem, to yy, proszę cię, wygląda jak kucharz, a nie... <laughs>
Jestem tymczasowy, <laughs> więc na jedno wychodzi.
Ja jestem.
E, dobra, Lolo, a czym, czym ty się zajmujesz?
A, ja! Ja przy budowie muru.
Mhm. No to...
Tylko jedzenia potrzebuję.
Dobra, no to, to jak tylko dostaniesz jakąś rację, yy, widzę cię przy murze, nie?
Dobra.
Pamiętaj,
Siema.
Dobra, dobra. Na
codziennie od
Jedzenia potrzebuję.
spokojnie.
szóstej do dwudziestej drugiej. Gr- Gratosik, czym się zajmujesz?
Ja jestem lekarzem.
Okej, no niech będzie. E, Eliasz?
Tylko że tam nie mogę nic zrobić, jak ja wchodzę do apteki.
No bo nie ma, nie ma na razie, kurde, starszego od lekarzy.
Dobra. E, kto tutaj chciał?
Ha.
Dobra, zajmiesz się na razie budową
E...
Tutaj.
muru. Idź, idź do niej, idź, otwórz mapę i masz
Dobra. No, tylko jedzenie,
Trzymaj.
Horacego i Domestosa, udaj się.
tylko ja jedzenia, ja jedzenia potrzebuję na początku.
Właśnie, trzymaj tako, idź.
Dzięki, dzięki.
Eliasz, czym się zajmujesz, bo nie przeczytałem wiadomości. Ej, Koomarr, możecie po mnie przyjechać, bo chce mi się powiedzieć więcej. Rwal, no to dobra, to widzę cię przy budowie płotu zaraz, nie?
Dobra, nas, da, zaraz dam, Eliasz, zaraz dostaniesz żarcie. Albo w sumie.
Lekki młyn jest, widzowie, lekki młyn na, na starcie. Lekki młyn. Dobra, pozdejmuję zasłony. Nie zasłoń, tylko zdejmij. Kurde. Helikopter! Ty, czyste dżinsy.
Mamy przewalone.
Kurde, helikopter. Dobra, alarm, alarm.
Ej, Koomarr, piec.
Wszyscy do osady, wszyscy do centrum.
O co chodziło z tym piecem ukradzionym?
Afera piecowa była.
Do osady?
No bo...
Do osady, do osady.
Bo właśnie znalazłem piec na siedzeniu białego wana przy warsztacie. Sam jestem mechanikiem, ale nic z tym wspólnego nie miałem.
No też już drugi piec się znalazł. Dobra, spadamy do, do osady, do osady.
Ja chyba pojadę po ludzi z Rosewooda.
Ala, rozbiórka przed barem. Zombiaki tu przyjdą w ogóle?
Nie, bo jak ja, jak ja jeździłem wokół tego terenu, to nie jest pusty, niczego nie ma.
Hmm, wszystko wyczyszczone.
Ale, no bo pewnie dookoła, no właśnie. Dookoła osady jest mało zombie.
Najwięcej co mnie zaatakowało, to ja ryby łowiłem, dwa zombiaki.
Dobra, to chyba, e, chyba możemy się rozejść, nie? Nic się nie stanie.
Aha, to po co to biegłem?
Tak.
Nie no, bo wiesz, my, myślałem, że przyjdą zombiaki.
Ma ktoś fajki?
Chciałem je zebrać w Chciałem je zebrać w jednym punkcie.
Ma ktoś fajki?
Wrócić do swoich zajęć.
Komar, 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 komar.
Co tam?
Spoko.
E, czy mam pozwolenie od ciebie, żeby poszukać te, czy w ogóle są e, beczkowozy? W sensie przyczepa, wiesz, z beczką jest?
Kurde, nie wiem. Ta, jest. Jest. No.
Czy mogę pozwolenie o szukanie jej, bo w ogrodnictwie no ciężko jest tak jeździć po jedną, co jedną konewkę pod jeziorko, nie?
No to możesz się poszukać. Maklaki! Johnny. O.
Jak ci tam idzie?
Kapi, jak będziecie na wyprawie, będziecie zombiaki zabijać, zbierajcie te, nie?
Czekaj, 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 nie słyszę nic.
Tkaniny.
Ej, daj.
Ty, Domestos, dawaj, lecimy w sumie.
Co to?
E, lecimy na jakąś mini wyprawę i pozbieramy dużo tkanin.
Gdzie?
Dawaj.
Tkanin? No, nie dobra może być.
Bo kurde, bez tkanin nie ruszymy.
No niestety. O ile bale to już pozbieraliśmy nawet. Na jakąś chwilę wystarczy, to tkanin nie ma. Z tym problem.
No jest, widzowie, nie? Na początku le lekki młyn.
Nie da się tego sporo.
Nie wiem, czy to w mojej głowie młyn, czy serio jest jakiś młyn dzisiaj. Jakoś kurde, nie wiem, dzisiaj jest jakiś młyn.
O, tu są jakieś oponenty.
Jest młyn, czy nie ma młyna? Czy mi się wydaje? Chyba jest młyn, nie? Dzisiaj jest o niebo spokojniej?
O, głęboka depresja. Czyli w tą noc trzeba się najebać.
Dobra, to może ja jestem dzisiaj jakiś ten nadwrażliwy. Może taka, może taka wycieczka po szmaty do, do innego miejsca dobrze mi zrobi.
O, długie skarpety. Ej, długie skarpety, jeszcze bile i będę miał skar- bile w skarpecie.
Co to jest? Co to jest?
Z rubliny pod drzwi ubrania, tylko bez rękawnik miała.
Ja pierdzielę, ale modyfikację dodał. Ej, pato, stań sobie przy lustrze, chodź na chwilę to do mnie.
Co? No już jestem. Gdzie jest lustro?
Stań se, stań se tutaj, kliknij na zlew i change e, appearance.
Jestem ślepy. No. O kurwa.
<laughs> Fajne, co?
No, panie, eleganckie.
<laughs> Mówię, ten, Zomboid to Simsy.
<laughs> Simsy tylko takie no, na sterydach.
Dobra, zobaczmy, czy ludzie budują płot. Dobra, dwóch ludzi buduje płot.
O tu. Koleżka bez nóżek.
Andrzej łowi ryby.
Pod drzwi ubrania dwa.
O, dobra, są jacyś ludzie w warsztacie, chyba pracują przy warsztacie. Ekipa zwiadowców tutaj sobie działa. Ktoś pracuje w, w tym.
Idę wyżej.
Ty, dobra, ludzi wygląda, na mapie to wygląda, jakby ludzie zajęli się e, wszyscy robotą.
Hm? No to dobrze.
Każdy jest na swoim miejscu. O, dobra, tyle tu zombiaków jest.
Będzie najlepiej. No.
A Feles prosił, aby nie pruć ubrań.
A, wyżej coś jeszcze.
No nie będę teraz, wiesz, nie, wiem, że Feles prosił o takie rzeczy, ale nie będę teraz biegał do Felesa ze wszystkimi ubraniami, żeby mi je porwał.
O, jest. O, tam karamba.
Yy, niech on się zajmie się swoją robotą.
Jak on, jak on jest stolarzem, kucharzem, jeszcze będzie ten rzeczy robił dla nas. W sensie, w sensie będzie expił jeszcze... Expił, jak się to nazywa? Yy... Krawiectwo. Na czym to ja skończyłem? Co ja chciałem robić teraz?
Ja tylko postoję, bo mam co robić.
A, yy, iść do biblioteki, bo za trzy godziny zaczynamy pracę przy budowie. Siema, yy, mole książkowe.
Dobry. Tak, dokładnie. Lubię czytać.
Yy, Gratosik, poukładasz książki? Yy, wiesz, elektryka do elektryki, T P i T T, ja ci rzucę to na ziemię.
Jasne.
A, jeszcze jedna sprawa. Z W W trzymaj, e, notesik. Możesz zapisać ludzi, którzy pod tobą pracują i zrobić screena, dobra? Kurde, muszę, muszę tu podłączyć prąd w końcu. Położę sobie tu notesiki. Wielka z wodą. Dobra, latarek też nie chcesz tyle. Kurde, będę musiał to ogarnąć. Jest to naprawdę sporo pierdół.
Przepraszam, gdzie są e, naczelniku e, stolarze, bo potrzebujemy kilku krzeseł, żeby nam zbudowali.
Dobra.
Do lepszej nauki naszej kadry.
E... To ja ci zbuduję, tylko tutaj zobacz w ogóle ludzie, ludzie się nie, nie ten, nie, nie połapali i zobacz, ile to jest itemów w ogóle dla mechaników.
Hmm? No.
Bardzo dużo spawarek, bardzo dużo różnych... Silnik tu nawet jest.
Uuu, faktycznie.
Ty, dobra, jak się buduje krzesło? Ściany?
Yy, uuu, uuu.
Meble, krzesło z drewna, deska i gwoździe, dobra.
Silnik, ale to jest silnik elektryczny, to jest trochę do innego moda. I ten mod nie jest na...
Ale masz tu pręty spawalnicze, masz tu palniki, kre...
Tak, tak. Trzeba będzie to pozabierać.
Nasiona są też nawet, cholera jasna, ty, zobacz.
Nasiona to nie... To może co? Ja to bym zastosował to miejsce jako taki główny magazyn wielki. To są jakieś, jakieś części, coś...
Cholera, ale nie ma tytoniu.
No nie ma, a ja mam już depresję od braku papierosów, nie wiem jak ty.
Masz szluga.
Wielce dzięki.
Dobra, piła.
Podzielę się z moimi przyjaciółmi, akurat wszyscy, <laughs> wiesz, wszyscy palą. A, e, postaw je gdziekolwiek tutaj zbuduj, e, my je sobie ustawimy, nie?
Gdzie mają być krzesła?
Trzy, e, trzy krzesła poprosimy. Wystarczy nam, nas jest tylko trzech na razie.
To wsiada.
Ktoś ogólnie, pamiętam jak ktoś pisał, że zbudowanie osady zajmie nam tylko jednego streama. Ale był naiwny. Czy gdzie ja idę? Bo zapomniałem. Ty, ja już za mułę złapałem.
Dziękować.
Miałem jakiś, miałem jakiś cel. A mogę zrobić sobie drzwi? Gdzieś, gdzieś szedłem po coś.
Powtarzam.
A, wiem, gdzie szedłem. Chciałem jak zobaczyć, jak, jak budują palisadę yy, i przy okazji pomóc.
E, oddaję. I oddaję też nóż, który zostawiłem.
Ale na razie odłożę deski i gwoździe, które mam. Siema, dobra, yy, robimy robotę, nie? Tutaj ogólnie, tutaj jakiś agregat leży, tutaj jest dla was yy, jedzenie.
No.
O, jest i Olaf, siemanko. Gdzieś był człowieku.
Jezu, wystraszyłaś mnie.
No miałem parę komplikacji.
I ma, chcecie, jak coś tam sześć szlugów, ktoś potrzebuje pilnie?
No ja bym jednego bym potrzebował.
No i robimy, budujemy.
Widzę, że prace idą pełną parą.
Idą, idą.
Gdzie trzeba?
Olaf, chyba potrzebna jest pomoc w kuchni. Czy chcesz zrobić co innego?
Dostawa drewna.
Ma ktoś koszulkę?
Tutaj, drewno tutaj dawaj.
Nie, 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 ja jestem kucharzem, no to mogę.
Ma ktoś koszulkę?
<laughs> Bez koszulki wyglądasz jak taki typ, już typowy budowlaniec, nie?
Lub picie?
W, w lato. Dobra, e, słuchaj, mam, e, Olek, e, Układaj tutaj e, po cztery bele i po cztery szmaty.
Szczęść Boże.
Wiesz, o co chodzi? W ten sposób, żeby tylko robotnik podchodził i budował, nie?
A, no, rozumiem.
Wtedy szybciej, szybko pójdzie. Jak dołączyć, masz napisane, masz, masz podpiętą wiadomość.
Ale Ja mam na maksa siłę. Mam na maksa siłę.
No to lecisz ten z tematem. Wyglądasz jak taki osiłek bez tej koszulki.
Um, czy, czy jest gdzieś tutaj koomarr?
Nie.
Nie ma.
No, okej.
Strzały. Co tam, Leo?
Um, a wiecie gdzie... A, dobra, tu jest koomarr. Um, ja tutaj chciałem się zatrudnić jako kucharz.
No to zgłoś się do restauracji, nie wiem, czemu przyszedłeś na budowę płotu.
No, ja dostałem rozkazy, żeby do Koomara pójść.
A od kogo?
Um, nie pamiętam już od kogo, ale ktoś powiedział mi, że u ciebie znajduje się praca.
To powiedz, że pójdź do kuchni i zapytaj w ogóle, czy potrzebują kucharza. Jak nie potrzebują, to przyjdź do mnie. Słuchaj, e, ziomal, e, kurde, przydałby ci się jakiś plecak, bo nie wiem, bo nosisz te bele.
No.
No, przydałoby się.
Zgaśmy to.
Każdy potrzebuje.
A ja mam pytanie.
No.
Ja, żeby pisać w tym notatniku, potrzebuję długopis jakiś.
Tak.
Jakby się tak odsunąć.
A, to nie mam właśnie. Jakby ktoś nowy doszedł, to nie mogę go zapisać.
Dobra, to daj mi ten notesik.
Dobra.
Gdzie jest wasz pan? Gdzie jest wasz pan i pan?
Ten.
Witam.
Tutaj.
Witam pana.
Witam.
Przed panem. Witam. Moja osada cała zginęła i dobrzy ludzie mi to przywieźli. Nie wiem, co mam robić. Moja cała rodzina zginęła, jestem sam jak palec.
Yy, ty może... Yy, a, ty może zajmiesz się sprzątaniem ulic.
<laughs> A, że czarny jestem i że mam sprzątać ulicę?
Nie. Tak się składa, że zakładamy nową organizację do sprzątania ulic, M P O.
tak, tak.
Bardzo poważna funkcja.
Jest A M P O, coś o tym słyszałem.
Tak.
W Afryce też takie rzeczy były.
Dostaniesz, dostaniesz swoje umundurowanie i samochód.
Dobra, ja, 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 Ja idę drzewo, dobra, ja idę, ja idę drzewo zbierać.
Dostaniesz, dostaniesz swój samochód nawet.
Jak gadam z Dobrze, dziękuję ci, panie, jak ucałuję twoje ręce.
Nie, nie całuj moich rąk, nie.
A, Ale
nie wiem, czy się, nie wiem, czy moje zęby. Ej, ej, ogólnie to tak, do twoich z obowiązków będzie należeć dbanie o porządek w magazynach, żeby było wszystko posegregowane, dba, w bibliotekach itp.
Ej, ja czy co,
I...
Nie chcą się biegi zmieniać, o co tu chodzi?
I możesz chodzić y, ogólnie po różnych y, ministerstwach, a wy, y, ten, do roboty nie podsłuchajcie. Możesz chodzić po ministerstwach i pytać, czy, czy, czy na przykład czegoś potrzebują, bo czy, czy mają jakieś problemy i zgłaszać je do mnie, dobra? Chyba że nie podoba ci się taka praca, to możesz zostać na przykład kimś innym.
Znaczy, Znaczy mogę sprzątać ludzi, czyli mam chodzić po
Ej, ma ktoś jakąś siekierę niepotrzebną?
On ogólnie jest
Poczekaj, poczekajcie, masz dbać po prostu o organizację, żeby to wszystko jakby...
Mogę coś ukraść.
Było ogar ogarnięte, wiesz co chodzi? Masz być takim ogarniaczem.
tak, Tak, coś ukraść, jasne. Ale coś było ukraść, to bal do mnie.
Koomarr, mamy jakąś siekierę tutaj, bo w straży tam z nie, ma, nie mam dostępu do siekiery. Żeby wziąć jakąś siekierę i rąbać dalej drewno, bo mi się rozkraczyła.
A masz młotek na przykład?
To masz ode mnie.
Nie.
To trzymaj ten młotek, sobie przywieź i ten, i, I nie wiem, gdzie
Masz ode mnie,
Spoko, bo ta siekiera już się rozkroczyła.
siekierę można znaleźć.
O, siekierka, dobra, dzięki. I lewy pasek.
Y, o, masz kas, no to- No, masz siekierę?
Jeżeli masz siekierę, to chodź mi możesz pomóc. Będziemy Ja- ja
I ty drewno się skończyło?
Nie mam, ale jestem spawaczem.
Zostałem.
O, jesteś spawaczem, to zgłoś się do mechaników.
Ogarniać ulicę.
Dobra, gdzie są mechanicy?
Dobra, ja będę szedł
Ulica, bo coś?
Y, Tam gdzie stacja benzynowa. Idź y, prosto tą drogą i w lewo, aż dojdziesz do stacji benzynowej. Y, A poza tym na mapie możesz iść, ktoś tam jest, ktoś tam siedzi.
Dobra.
Niejaki Seba i Andrzej siedzą w mechanice.
Dobra, ja idę po prostu
Dobra, spoko.
Ja idę po prostu ogarnąć. Jak znajdę buty, się nie ja ogólnie nie mogę wyjmować szkła i tak dalej, nie, bo mam rękę w bandażu. Nie? A co w ogóle mogę robić?
To ja mogę.
Tak, co, co trzeba po, posprzątać ogólnie?
Jak
Ja mogę.
Trzeba posegregować coś.
nie- Yy, dobra, pracujcie tu, ja idę z nim na miasto. Masz notesik.
Ej, to ja mogę powyjmować... Yy, co ja mogę robić?
Masz notesik, Lolo. Tu masz plecak turystyczny i, yy, w- i te wszystkie domki, które są na terenie osady. Masz je lutować, jedzenie zanosić do restauracji.
Gdzie jest plecak?
No mordo.
A tu jest.
Yy, z, yy, wiesz, jedzenie do restauracji, bronie do broni, rzeczy do stolarzy do magazynu. No w ogóle koomarr jaja, rozwiązuję krzyżówkę jest hasło uciążliwy owa.
Czyli mam zostać drwalem.
<laughs> Zgadnij jaka odpowiedź? No koomarr, no albo mucha. Zobacz, ee, fucha jest do ciebie taka, że będziesz wchodził... Zobacz, ja ci wytłumaczę teraz, bo będziesz jakby od, będziesz ziomkiem od organizacji terenu, nie? Dawaj, wbijaj. Zobacz, to jest miejsce, w którym mają być igły, nici i ciuchy, nie? I szmaty. Dlatego na przykład w tym miejscu nie powinny być książki. Zobacz do tego biurka, nie? Są tu książki, nie? Te książki fajnie jakby chodź ze mną. I tu zobacz, to jest biblioteka i jakby wszystkie rzeczy w naszej osadzie powinny być na swoim miejscu, nie? Tu masz bibliotekę, w której, w której są książki, tutaj masz zbrojownię.
Okej.
Jak masz ogólnie jakiś problem natury technicznej, to tu też możesz się zgłosić i zapytać, bo tutaj jest e, zastępca mój, szeryfa miasta. Dawaj ze mną dalej. To jest zbrojownia i tutaj e, bronie, jak znajdziesz jakieś. Tutaj alkohol i papierosy możesz wydawać, bo tutaj bar, medycyna tutaj.
Dobra.
To jest ważne miejsce, do którego znosisz takie rzeczy dla stolarzy, typu wiesz, klamki, zawiasy, taśmy, gwoździe. I tutaj też ogólnie będziesz, y, y, piły do drewna, y, siekiery y, i ogólnie tutaj, tutaj jest bardzo dużo rzeczy dla mechaników samochodowych, zobacz sobie po szafkach. Y, co tam, Pelet, chciałeś? Pierwszy byłeś?
Eee, kto się zajmuje rolnictwem tutaj?
Ja.
On.
Ej, o, kompatible. Ej,
To chodź za mną, ja mam dla ciebie nawóz.
Pelet, e, podjedziesz jeszcze po Kamila, po naszego mechanika i po jakiegoś Pawła
Z Lutriana.
Gdzie?
do Buldra.
Jak jest serwer odpalony,
Eee, jest druga trzydzieści, kolego. O szóstej, okej.
No to oczywiście o szóstej.
Pytanko.
Kto chciał mi dać coś?
No chodź za mną, pe za, za peletem chodź.
No. Ej, macie długopis?
Olaf, mogę coś do jedzenia?
Nie za bardzo mogę.
Jak chcesz papieroska, to zapraszam do...
Mogę ci z puszki dać, bo widzisz, jaki jest ruch.
No, luźno.
Dobra, ja ten, ja mu dam.
Tylko coś mało kalorycznego może być.
Muszę ci powiedzieć, ta praca sprzątacza to ciężka jest.
Ja ci dam.
Może mam depresję już.
Bez narzędzi.
No to możesz sobie wziąć z tego bagażnika.
Ej, mówię to dwa gulasze w tej na
Gandhi, e, chwila, mi się wydaje, żebyś e, poszedł kawałek poza osadę, szybciutko byś znalazł rzeczy do sprzątania, bo żadne z domki są nielutowane w Lake Ivy, jak coś.
No. No ale nie chodzi po ciemku, nie?
Nie, nie mamy.
To poczekasz na szóstą rano i szóstej rano wychodzi słońce.
Jakbyście... Nie, albo do stolarza, nie? Gdzie są stolarze?
Tu nada robota mi się wylosowała.
Stolarze, to Koma się zajmuje stolarzami.
Dzień dobry.
Okej, dobra.
Em, ja tutaj em, chciałbym poprosić o papieroska.
No, jakbyś chciał mi dać papieroska w zamian za nowych, to z chęcią przyjmę.
I o jedzenie.
Koomarr, w ogóle ja mogę na jakąś przygodę jechać, mogę polutować czy coś.
Co? To weź rozejrzyj się po Lake Ivy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Tutaj jest bardzo dużo itemów w tym mieście.
Ej, ja mam, ja mam potrzebę taką.
Mogę jechać z nim?
Kto jedzie na przygodę? Mam
Dobierzcie się ekipę, no.
Questa.
Nie no, zacznę ogólnie zaraz krzyczeć na ludzi, w sensie... Nie, ziomek podchodzi, mówi, że chce e, chodzić na wyprawy, mówię mu, no to idź, idź przelutuj, o, antybiotyki, o zajebiście, przelutuj Lake Ivy, bo jest nieprzelutowane. To kurwa gada. Słyszycie to? A wiem, kto to gada, Domestos gada do lustra. Domestos, to ty gadasz do lustra?
Co? Nie.
Nie, to w mojej głowie? Idzie zagrać, idzie, jest miejsce nawet.
Po prostu i
Jest Krzysztof Kubica hałas, co nie? Ale pamiętaj, tak jak Pan Bóg napisał w książce pod tytułem Biblia, yy, czy tam Pan Jezus, czy inny apostoł Janusz, czy jak to oni się nazywali. Na początku był chaos i później już git było. No ogólnie to dyktaturę macie? Nie, nie mamy dyktatury, dyk, dyk, dykty, dykty. Nie mamy dykty. E, znaczy trochę jest, e, ale znaczy, bo to jest taki system, że ja jestem jakby prezydentem e, tutaj, do mnie należy jakby ostateczna decyzja, ale podzieliłem e, jakby na ministrów, na starszych. E, starszy od mechaniki samochodowej, starszy od gotowania, starszy od, e, od, od ludzi od ekspedycji, także jak będziesz przydzielony do jakiejś grupy, to rozkazy na dalsze, dalsze działanie zostają wydawane od starszych.
Jestem.
Tylko kurde, nie funkcjonuje to za bardzo i ludzie przychodzą do mnie. Wow, jak dobudujemy tutaj, dobudujemy tutaj mur, to skończyliśmy kurwa budowę palisady. E, byku!
Co?
Skończyliśmy budowę palisady.
Serio?
Serio?
Już?
Udało się, bo tu jest ten płot dalej ściągnie przez całe, całe boisko. No way.
No to dokończyć ten kawałek i z głowy jest już.
Jeszcze, a czy jeszcze nie, znaczy się nie udało jeszcze, bo jeszcze trzeba porobić wieżyczki strażnicze. Jakieś, myślałem, żeby zrobić na wjazdach e, jakieś takie worki z piaskiem poustawiać, wiesz o co chodzi, widzu. Żeby te, żeby te wjazdy do palisady, żeby było widać, że, że jest grubo, nie? Że to jest naprawdę zaawansowana cywilizacja groźna.